No to teraz jest druga tura, więc Trzaskowski, Nawrocki tylko. To takie, że na Jakubiaka.
Jest Brauna już nie można.
Jesteś za Trzaskowskim, dajmy na to, a ja za Nawrockim, nie? Tak teoretycznie. Masz duże konto na Twitterze, zgłaszają się do ciebie ze strony Trzaskowskiego, czyli twojego kandydata.
100 złotych.
100 zł by wystarczyło za pójść.
<laughs> Nie no, żartuję. Tak pisał, tak, co wstawił jakieś wpadki drugiego, albo coś. Ludzie na pewno też takie rzeczy słyszeli, na przykład, że opłacanie, a że to jakaś manipulacja. Ja też tak trochę miałem, że tak nie, no przecież pewnie nie, że pewnie takie rzeczy, ale dzieją się takie rzeczy, że dosłownie tak jest. W tylu latach pracy w różnych warunkach stwierdzam, że chyba trzeba dbać o siebie no przede wszystkim. Się aż tak ludziom nie dziwię.
Dać dupy. Dać dupy, nie?
Wiesz co, czy to byłoby aż tak danie dupy?
W sumie chyba ludzie gorsze rzeczy robią, nie? Dla pieniędzy.
Ale wiesz, z drugiej strony ludzie robią to tak, a ludzie robią to ja też, nie? Jesteś tak 50-50, zawsze jesteś 50-50, nie? I po prostu dostajesz pieniądze takie, które by zmieniły na ten moment twoje życie i po prostu byś to wziął.
No. Na ten moment 1000 zł.
No.
<laughs>
<laughs> Mam kredyt czy coś tam i by to zrozumiałe, nie?
No tak, wiadomo, nie?
Po części.
Szczególnie, że to jest coś, co mnie pierdoli w ten temat. Jakby do mnie napisał teraz z Lecha Poznań, czy bym mógł być szefem od social mediów i dostawać 20 koła za miesiąc, no to bym odmówił. Ale w sumie w czymś, co mnie pierdoli.